My jako organ prowadzący szkół skupionych wokół miasta musieliśmy poczynić starania, żeby młodzież zachęcić do tego, żeby zostały w swoich środowiskach i przyszły do naszych szkół i zachęcić tych ludzi jeszcze i z miasta Opola, i spoza terenu. I udało się to właśnie w szkołach tych, których jest internat, bo te szkoły dzisiaj przeżywają renesans i są tam właśnie szkoły mundurowe. W Tułowicach szkoła wojskowa i technikum leśna, czyli druga mundurowa. I w Pruszkowie mamy klasy strażackie, klasy policyjne i klasy bezpieczeństwa narodowego, czego wcześniej nie było. I tutaj mamy komplety, jeżeli chodzi o obłożenie w internatach i więcej dzieci spoza terenu nie możemy przyjąć, z czego się bardzo cieszymy.
A jak pan wytłumaczy to? Czy to w ogóle da się wytłumaczyć jakoś, że te mundurowe cieszą się takim powodzeniem? Przecież pamięta pan za naszych czasów, za moich czasów może, mundurek w szkole to była katorga, to człowiek uciekał, nie?
Ale to jest tak jak z modą, że moda lubi wracać co jakiś czas i myślę, że ten właśnie przeżywamy teraz renesans szkół mundurowych, bo każdy marzył kiedyś, żeby być piłkarzem, strażakiem, w mundurze wojskowym, bo za mundurem panny sznurem. I myślę, że część z tych uczniów znajdzie sobie kiedyś i ułoży życie właśnie w tych służbach mundurowych, tym bardziej, że w naszej szkole, mówię tu o pomologii, mamy podpisane umowy z wszystkimi organami tej administracji mundurowej i ma młodzież pogląd, jak to się je, jak to się gryzie, czym to się je i potem są efekty takie, że nie kończą edukacji i wybierają zwykłe studia, ale idą bądź do szkoły policyjnej, bądź garstka do szkoły sportowej, ale jeżeli chodzi o bezpieczeństwo narodowe i klasy wojskowe, trafiają do wojska jako do wojska zawodowego.
No właśnie o to mi chodziło. Jaki jest potem dalszy los tych uczniów z klas mundurowych? Czy oni kontynuują ten profil, czy nie?
Kontynuują i chyba najtrudniej dostać się do policji przez ich testy psychologiczne, ale mam nadzieję, że to już też w tym roku się ułożyło, że więcej pójdzie niż do tej pory, ale korzystają bardzo często, więc to jest taki trend, który teraz jest bardzo popularny wśród młodzieży, że fajnie pokazać się na mieście w mundurze, czy strażaka, czy policjanta, czy sportowca, czy właśnie wojskowego.
Tym bardziej, że te mundury strojne są.
Oczywiście. I mają te tarcze, które kiedyś my nosiliśmy, z czego dzisiaj znowu są dumni, tak jak i my kiedyś, że nas rozróżniało to, że ja byłem z liceum ekonomicznego, a kolega był z elektryczniaka na przykład.